Witajcie na kanale Zielony Kciuk. Przy sianiu nasion pomidora warto pamiętać o kilku dodatkowych aspektach, które mogą znacząco wpłynąć na sukces uprawy. Użyj wysokiej jakości ziemi do sadzenia, która jest dobrze przepuszczalna i bogata w składniki pokarmowe. Najlepiej użyć ziemi do wysiewu nasion. Nasiona pomidorów wysiewa się na niewielką głębokość, zwykle około pół centymetra do centymetra pod powierzchnią ziemi. Nasiona wysiewamy w sztukach od 1 do 2. Pozwoli to nam na zaoszczędzenie miejsca, gdyby jakieś nasionko nie zeszło. Natomiast przy większej ilości nasion musimy usunąć tak, żeby została na koniec jedna sztuka. Każdy ma swoją sprawdzoną metodę na siew pomidorów. Według mnie lepiej skorzystać z wielodoniczki, a po uzyskaniu przez sadzonkę 4 właściwych liści, oprócz liścieni, warto ją przesadzić do większej doniczki. W tym procesie roślinę sadzi się głębiej, zasypując łodygę aż do liścieni. Taka praktyka wzmacnia roślinę. Choć bezpośredni siew do większej doniczki od razu jest możliwy i ostatecznie mniej pracochłonny, to roślina będzie słabsza. Po wysianiu nasion możesz delikatnie przycisnąć ziemię dłonią lub płaską stroną małej łopatki. Nie ubijaj ziemi zbyt mocno, ponieważ może to utrudnić kiełkowanie nasion i wzrost korzeni. Jeżeli jesteś osobą początkującą i chcesz sobie ułatwić później wyciąganie rośliny z wielodoniczki, to prościej wyciągnąć jest, gdy ziemia jest bardziej zbita. Ale takie rozwiązanie utrudni rozwój struktury korzeni. Natomiast musiałem o tym wspomnieć, bo przygotowując się do tego materiału oglądałem inne materiały, gdzie było wprost pokazywane, że ziemia jest ubijana, a w materiale pojawiało się, że ziemia ma być luźna. Bezpośrednio po wysianiu nasion delikatnie podlej ziemię, używając rozpylacza, aby nie naruszyć położenia nasion. Ziemia powinna być wilgotna, ale nie przelana, bo będzie to prowadziło do chorób grzybicznych. Podłoże najlepiej zraszać co 1 lub 2 dni. Utrzymanie równomiernej wilgotności gleby jest kluczowe, ale unikaj przelania. Nadmierna wilgotność może prowadzić do gnicia nasion. Można użyć przeźroczystego plastiku lub szkła, aby przykryć pojemnik i utrzymać wysoką wilgotność. Ale pamiętaj, aby regularnie wietrzyć, aby zapobiec pleśni. Jeżeli zdecydujecie się na całkiem odkryte sadzonki, a zbyt mocno podlewacie i jest wysoka wilgotność, to też warto wietrzyć lub wentylować. Pomidory potrzebują ciepła i światła do kiełkowania. Umieszczenie wielodoniczki w ciepłym miejscu i zapewnienie odpowiedniej ilości światła może przyspieszyć proces kiełkowania. Jeśli siejesz różne odmiany pomidorów, warto etykietować pojemniki z nasionami od razu po zasianiu. Pomoże to uniknąć pomyłek i umożliwi śledzenie postępów każdej odmiany.
Pomidory to rośliny kochające ciepło. Optymalna temperatura do kiełkowania nasion to 20-25 stopni Celsjusza. Nasiona potrzebują również dużo światła po wykiełkowaniu, dlatego po umieszczeniu w glebie i pierwszych oznakach wzrostu najlepiej przenieść je w miejsce dobrze nasłonecznione lub użyć sztucznego oświetlenia. Zapewnienie dobrej cyrkulacji powietrza między roślinami i unikanie mokrych liści może pomóc w zapobieganiu chorobom. Regularne kontrolowanie roślin pod kątem oznak chorób lub szkodników pozwoli na szybkie reagowanie. Przed przesadzeniem pomidorów na zewnątrz ważne jest, aby przeprowadzić proces twardnienia, czyli stopniowego przyzwyczajania roślin do warunków zewnętrznych. Proces ten trwa zwykle około tygodnia i polega na wystawianiu roślin na zewnątrz na coraz dłuższy czas każdego dnia. Natomiast cały ten temat będę poruszać w kolejnych filmach.